Bajki dla dzieci. Florka i Melek, tubka kremu. Florka i Melek właśnie wrócili z placu zabaw. Słońce świeciło dzisiaj wyjątkowo mocno, a choć piasek był ciepły i miękki, dzieci czuły, że to słońce jest jakieś intensywne. Gdy mama zdjęła im buciki i spojrzała na ich buzie, powiedziała: Oj, moje słoneczka! Wasze noski są czerwone jak pomidorki. Chyba trochę się przypiekły, pomimo kremu. Pamiętajcie, krem to jedno, ale najważniejsze to chować się w cieniu, kiedy słońce grzeje najmocniej, szczególnie w środku dnia. Ale przecież smarowaliśmy się kremem. Zaprotestowała Florka. Może nie wystarczyło, powiedziała mama. I widzę, że zapomnieliście o kapeluszach. Zawsze zakładajcie kapelusz lub czapkę z daszkiem, kiedy wychodzicie na słońce, żeby osłonić głowę i twarz. A najlepiej w ogóle unikać wychodzenia na dwór między godziną jedenastą a piętnastą, kiedy słońce najmocniej świeci. Musimy posmarować was jeszcze raz, żeby wasza skóra odpoczęła, dodała, wyjmując z torebki dużą tubkę kremu. Ale gdy nacisnęła, nic się nie wydarzyło. Oj, wygląda na pustą, mruknęła mama, potrząsając tubką. To może nowa? Zaproponował Melek. Zaraz poszukam, powiedziała mama i poszła do łazienki. W tym czasie Florka i Melek zostali sami w przedpokoju. Tubka leżała na półce i wyglądała zupełnie zwyczajnie. Ale nagle sama się poruszyła. Zwinęła się trochę i po chwili na końcu pojawiła się biała, pachnąca kropla kremu. Widziałeś to? Krzyknęła Florka. Sama się wycisnęła. Odpowiedział Melek z szeroko otwartymi oczami. Może to jakaś zaczarowana tubka. Szepnęła Florka. W tej samej chwili tubka podskoczyła i zaczęła mówić. Miała cieniutki głosik i malutką buzię zrobioną z nakrętki. Nazywam się Kremisia, powiedziała z dumą. Jestem tubką ratunkową. Kiedy dzieci zapominają o ochronie i o najważniejszych zasadach, ja sama ruszam do akcji. Czyli jesteś magiczna? Zapytał Melek. Oczywiście. Mam czujniki na słońce i ciepło. Gdy wyczuję, że ktoś potrzebuje mojego kremu, wyciskam się sama, wyjaśniła Kremisia, kręcąc się po półce. Ale moja magia działa najlepiej, kiedy wy pamiętacie o paru prostych zasadach, szukajcie cienia w ciągu dnia, szczególnie gdy słońce jest wysoko. Zakładajcie kapelusze i czapki. A jeśli już musicie wyjść na słońce, to posmarujcie się kremem. Florka i Melek roześmiali się z zachwytu. Czy możesz nas posmarować? Zapytała Florka. Jasne.
Ale tylko jeśli obiecacie, że będziecie pamiętać o tych ważnych zasadach, o szukaniu cienia, o noszeniu kapeluszy i o smarowaniu się kremem, zanim wyjdziecie na słońce, a najlepiej unikać go w najgorętszych godzinach, powiedziała Kremisia poważnym tonem. Obiecujemy! Zawołali jednocześnie. Kremisia podskoczyła, zrobiła mały obrót w powietrzu i wycisnęła porcję kremu na noski i policzki dzieci. Krem był chłodny, pachniał jak wakacje i bardzo delikatnie wchłaniał się w skórę. Nagle wróciła mama. Ojej! Kto was już posmarował? Zdziwiła się, patrząc na błyszczące buzie dzieci. Sama się wycisnęła, dodała Florka. Mama się roześmiała. Macie bujną wyobraźnię, powiedziała z uśmiechem, ale wzięła tubkę do ręki i spojrzała na nią podejrzliwie. A tubka tylko leciutko poruszyła nakrętką i błysnęła napisem: dla dzieci, z myślą o słońcu i rozsądku. Tego wieczoru, gdy dzieci szykowały się do spania, Kremisia cichutko wysunęła się z półki i szepnęła. Jutro znów będzie słońce. Pamiętajcie, szukajcie cienia, noście kapelusze i unikajcie słońca w południe. Florka i Melek uśmiechnęli się przez sen, a w ich pokoju pachniało odrobinę wakacjami i przypomnieniem o ważnych słonecznych zasadach. Morał: ochrona przed słońcem jest bardzo ważna. Zawsze pamiętaj o unikaniu słońca w najgorętszych godzinach dnia, szukaj cienia i zakładaj kapelusz lub czapkę. Krem to tylko dodatkowa ochrona. Obserwuj, polub, udostępnij. Do usłyszenia.